Siemanko, ja jestem SManiak, witam was oczywiście w kolejnym odcinku z DLC Alpy. Dzisiaj jak zwykle Lisu.
Dzień dobry.
Jak widać, mamy tutaj sobie buszera z Pöttingerką. Kontynuujemy oczywiście akcję sianokosy. Dalej trzeba to zgrabić. O to co Lisu i ja żeśmy kosili w jego poprzednim, który był Lisa. Sobie tutaj mniej więcej z połowę chyba zgrabię.
Dokładnie.
I sobie zasiądę za stery chyba Lindnera i sobie będę zgrabiał. Oczywiście, znaczy zgrabiał, będę sobie zbierał do oczywiście przyczepą samozbierającą. Powalimy kiszonkę, palimy trawę jako kiszonkę oczywiście.
Tak, dokładnie.
<clears throat> Oczywiście zapraszam do subowania, lajkowania i komentowania, bo to daje zasięgi. Ale to chyba nie muszę mówić, to też nie muszę.
Zapraszam do mnie na odcinek poprzedni. Kolejny na innej serii.
A to swoją drogą.
Nie wiem, czy mnie widziałeś, ale jadę aktualnie na sklep.
<clears throat> A po co już aktualnie?
Nie, tam się zostały palety i tak dalej, to sobie załaduję je i tego.
Chyba, że no.
Na chaucję
Jestem ogólnie ciekawy, ile tego tu wyjdzie. Może to będą 4 przepy.
Tam na dwie.
Jak to będą 4, to będzie dobrze. Będzie mega. Jeśli chodzi o...
No teraz tak. Nasion nie potrzebujemy, nie? Na razie za dużo.
Nasion nie. Nasiona wszystko mamy. Na wodę ewentualnie potrzebujemy. Dobra. Tutaj mamy oczywiście sobie kolejny ten zgrabiony. Idziemy dalej.
Nie, paleta się odblokowała.
<clears throat> Jak widać, tam w górach spadł już śnieg. No, chociaż mamy środek wiosny, ale śnieg się jeszcze jako tako trzyma. Także no, możemy tam pojechać sobie na jakieś narta albo coś.
Tak.
Chociaż o roboty tyle jest, że nie ma czasu nawet.
Poszaleć na nartach trzeba zawsze. Kiedy trzeba kiedyś się wybrać na...
Jo.
Ty nawet widzę, że sól morska jest...
Wypadałoby, nie?
Boże, morska. Sól drogowa jest nawet dodana.
No, season przecież jest. Dobra, podnosimy oczywiście, opuszczamy i <clears throat> załączamy oczywiście naszą grabareczkę. <clears throat> Jakoś się to ogólnie idzie, jeżeli chodzi o zgrabianie. Chwilę sobie pojedziemy z pierwszej kamery.
Dobra, ja zawijam już do ciebie.
Mhm.
Ja driftem biedę. Na rondzie bokiem. Kurde, ale brakuje mi tego, jak będziemy latać bokiem w zimę.
Joho. Rigi trakami będzie ma ty.
Brakuje.
Kto mi znowu pisze na TS-ie, nie? Zabiję zaraz. Panik, okej.
Tak to piszę, jak nikt nie...
Nie wiem.
Widziałeś... Gdzie jesteś?
Na łące.
Ale powtórzę.
Przy farmie.
Patrzysz się do tyłu?
Nie.
Dobrze. Tak, przyjechałem pick-upem już na farmę.
Mamy załadowane oczywiście nasze te nawozy.
A przywiozłem do wozy.
Bo kurde w ogóle motor stoi na tym, na wstecznym.
Dobrze, że ja nie nagrałem dzisiaj tego odcinka.
<clears throat>
Teraz nie nagrałem tego odcinka. No jest dobrze.
Jest dobrze oczywiście.
Dobra. Mamy pasy. Tu chłopa mi przyszło pomóc. Jak to mówi MST.
Oczywiście. Na przyszłość przydałoby się ogólnie zainwestować lekko większą zgrabiarkę, nie?
Zgrabiarka to tam na mniejsze.
To będziemy z tego zgrabiarki zgrabiali. Bo pamiętaj oczywiście, że mamy trzy łąki, a nie tylko dwie. A nie tylko jedną.
Nie no, to zgrabiarka będzie też można było, będzie można wymienić.
Mamy pieniądze, tak to wiesz. Możemy szaleć.
Jakie zgrabiarki fajne?
No jest to ta,
Jest to 5,9 metra, to nie jest jakaś mała, można to podnąć.
jest ta dwugwiazdowa. Która robi do tego. Która robi od razu pokos ogólnie. Tam ogólnie o ile metrów? Tak?
3,4.
O.
3,4. Chłopa, żeś zrobił ten pokos środkowy.
No.
Porąbało chłopa.
Dobra, w sumie walniemy to jeszcze jeden pokos.
Zgrabiarka do góry to już nie musisz?
A kółka. Panie się potoczy.
Patrzyła.
My tu walniemy tak jakoś.
Boże, jak ty zgrabiasz śmiesznie.
Ja sobie dzielę.
Dobra, idę sobie jeszcze odstawić kosiarkę na miejsce.
<clears throat> Mhm. <clears throat> Nie no, jakoś od tego tutaj mało nie ma.
Dobra, zgrabię w sumie jeszcze jeden pokos. I oddam ci buszera. Sobie chwilę pozgrabiasz jeszcze. O, tam...
Że ta kosiarka nie ma z tego.
Tego.
Kierunkowskazów. <laughs>
Dałoby się, nie?
Ja nie wyobrażam sobie na przykład jechać taką, tak dalej tą kosiarką na jakieś inne łąki dalsze. Kurde, 10 na godzinę to jutro nie dojechał.
<clears throat> Ogólnie w kolejnym odcinku...
No nie, wtedy obstałem, żebyśmy zapakowali ją na ten, na pick-upa i tyle.
Ogólnie w kolejnym odcinku wydaje mi się, że chyba już były jakieś żniwa, nie?
Zobaczymy, jak to wyjdzie, ale bardzo możliwe.
A w tym odcinku mamy sianokosy? To w kolejnym powinien być już... Jeżeli byśmy nie robili oczywiście żadnego odcinka z nawozów, bo to już u nas 2 minuty i mamy po.
Ty!
To.
Nie wiem, czy nie będą przypadkiem po prostu inne sianokosy, nie?
No, na przykład na tych. Na łąkach. Tych dwóch.
Zobaczymy, może zrobimy tak, że najpierw żniwa, później sianokosy.
Co jest? Zapotrzebowanie wyskoczyło.
Tam.
Na mleko. 2 razy pod rząd.
XD. Nie ogarniam, co ta kosiarka ma.
Daj spokój. Co ma?
Można ją zapiąć pasami.
Pokaż.
Na pick-upie.
Aha. Pokczemp.
Weź. No dobra.
Widzowie.
Nie wiem. To teraz można ją ją transportować na kilometry.
No teraz jo. A nie jak wcześniej, kurde, z buta idzie cały czas. Jedna część że oni dodali tego, no tylko pick-upa.
Tak.
Dobra, masz buszera. Ja w tym momencie sobie zasiadam do Lindnera oczywiście naszego. Piękny zostałem Lindner plus Pöttingerka.
No tak.
Proszę, proszę bardzo. Jeszcze będzie zaraz.
Dawaj zgrabiaj, bo jestem ciekawy, jak to będzie wyglądało.
Dobra, lecimy oczywiście. Nam udało. Czemu Lindner ma znowu włączone te cichut?
Nie wiem, ty gdzieś nim ostatni raz.
Ja akurat tego nie włączałem.
Ja go dzisiaj nie dotykałem, jak od dzisiejszego wejścia na farming to nawet nie siedziałem.
Dobra. Zajeżdżamy.
I dasz zobaczyć.
Muszę jakoś tak w miarę naprostować.
Ale odpuszczaj podpierak i leci już. Długo jeszcze?
To on się nie opuszcza? To jest ty. Ty się nie opuszcza.
Daj to na chwilę. No i co? Opuszcza się.
Aha.
O, jak się opuszcza? No na chwilę, poka. Daj mi to!
Czekaj, już. Już ci daję, już, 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 już.
To trzeba cofnąć. Co się stało się? Ktoś opuścił ten, no to ci od razu się opuszcza.
Właśnie i ja nie mogłem. A kliknąłem V, kurde, kwadrat i nie daje rady. No, daj. Dajmy sobie takie 15 na godzinę. Znowu nie mogę, ty.
Ja nie mogę z tobą. Ty tam cały raz, co ty tam cały raz psujesz?
I się psuje. Dobra, lecimy. 15 na godzinę. Możemy maksymalnie ogólnie latać ile? 20 na godzinę. Prędkość optymalna. Też ogólnie zebrałem sobie 2 tony. Tak o. Źle to ogólnie nie sypię.
Ty, a tamtą górkę zgrabiłeś?
Nie, nie.
Dobra.
Tak jest to, jak ja bym powiedział, że ma George.
Pamiętaj, żebyś nie sypał od brzegów tej pryzmy, bo my nie mamy tej. Mamy tura.
Mam turę.
Ja mamy tura. Ale tak nie, tak syp go tak, żeby nie było go trzeba używać.
Postaram się.
Bardziej na środku silosy to.
Dobra, tutaj trzeba teraz oczywiście tak o
Ile masz jednego przejazdu?
10 ton.
Ja pisałem, że jakby tutaj byśmy posypali nawozem wszystko i wapno byśmy ogarnęli wszystko, to przyczepę byśmy usypali z jednego paska.
To... No, to w ogóle nam... To ogólnie mamy już siano, nie?
Gdzie siano?
Tu. Na górce.
Serio?
No.
Gdzie?
No tam, na górce.
To wyschło.
A nie, dawaj, <laughs> no, pracujemy. Dobra.
Przecież no, tak wyszło z tego siana.
Pierwsza przyczepa już jest ogólnie ogarnięta.
Ale to nie wyszło całą górkę z tego.
Ej! Co mi się dzieje z tym?
Co ci się dzieje?
Co jest? Co? Dlaczego mi się to wysypało samo siebie?
Jaki dzban, nie wytrzymałem z chłopem.
Czemu tak?
Paniak, czy ty musisz zawsze jakiś... Nie wiem.
Ale najlepsze jest to, że ja niczego nawet <laughs> nie wciskałem.
Typ spały robić?
Moja wina, no.
To nie jak, kto tym jeździ?
Ale to się samo tak.
Mama się nic nie robi.
Dobra. Dajmy to takie 5 na godzinę.
Jo, 2 na godzinę nie masz.
Jakie 2 na godzinę w silosie?
Dobra, ja tylko na razie nie zgrałem tej górki, bo ono tam jest wszystko, jeżeli chodzi o trawa, siano, wszystko tam jest. To na razie to odpuszczam. Zostawiam to na razie po prostu zgrabiareczkę. I to ogarnę. A teraz pakuję się na silos od razu.
Mówię może 5 na godzinę. Będzie dobrze. 1, 3. Dobra, jest. Załączymy sobie lampki oczywiście. Choinkowe.
Zimno się robi.
No. O, to w ogóle świeci wszystko, nie? Widzicie, kurde, i ulica, i Lindner, i przyczepa. Wszystko. O, pójdę spokój. Sobie odpalimy oczywiście te piękne te koguty, które mamy tutaj. Lindnerze oczywiście. Bo te lodowe koguty jednak o robotę, nie?
Koguty na polu, chłop robi... Nie, nie mogę, chłop.
Bo ładnie wygląda na to. I lekkie lagi, ja ci powiem, nie?
Ładnie wygląda. I ty zobaczysz, co mi się z Lindnerem dzieje.
To.
To nie skacze, ten z policji. Hop, hop, hop.
Z buszerem bardziej.
Co?
Z buszerem.
Busierem. Dobra, nie pluj żapy. Dobra, kto nie skacze, to ten z policji chyba. Albo kto nie skacze, ten zamula.
Raz, dwa, trzy.
On skacze śmiesznie.
Ale odcinek? Ma dopiero 15 minut.
Ale odcinek.
Ja to lekko wezmę, kurde, wszystko.
Nie wiem, że ci się coś skraszowało, czy coś mówię, nie wiesz.
Dobra, dawaj pan. Weź tutaj wyjedź.
Ile masz procent przyczepy?
60.
Powinienem zdążyć fajnie to ugnieść ładnie.
Przewalę taką może miniaturkę jedną, dwie.
Dobra. To ogarnię. Ładnie to wygląda. <clears throat> Dobra, 80% jest. Panie, co te lagi? Panie, co pan?
To nie u mnie już.
9, 3, 9, 5. Dobra jest, mamy ogarnięte. Dwie przyczepy są. Ja ma.
Cześć.
<clears throat> O, co ma to w ogóle ubite?
A jak?
No, jeżeli tak by było on to ubite.
Bo to musi iść.
Na Fezbrunie to by szło.
Jak będzie teraz ktoś ubijał, no to będzie tak szło.
No.
A jak nie będzie się ktoś opierdzielał, to nie będzie tak szło. Bo jak ktoś chyba nie ubija. Po przejazdy po tobie i już mam w miarę równo, a później...
Mhm. Dobra, lecimy oczywiście dalej.
Ten ja. Kurde, zmienię chyba, muszę zmienić kanał elektryka, bo busier nie ma wstecznych świateł.
Ma.
A ja mam, dobra, nie. Nie wiedziałem, gdzie się włącza.
Dobra, lecimy oczywiście dalej. Jak chodzi o zbieranie, ale w ogóle halogeny. Ten liner. Ła.
Bydlak to musi mieć.
O kurde. Właśnie na godzinę to idzie. Zapuściłem sobie kurde muzyczkę w czujniczku i tutaj idzie, panie.
Ładnie.
A tu będzie dwie przyczepy, nie? Więcej nie.
Moja muzyka to tam w tym, kurde, na mieście by było słychać, jakbym puścił w buściarze.
Jo.
Bez maski, bez tego, bez kabiny, to wiesz.
Bez kabiny by szło.
Dobre głośniki ogarnąć do niego i...
Jo, i może kurde jaka to miasto. A tu jest góra. O jest.
To dwie przyczepy wyszły, ja?
2,5.
Chłopie, to jest 55% ubijania, ja nie wiem, jak to jest możliwe. Ja tak ładnie mówiłem to, a tutaj tak mało procent ubija.
O. Fajnie, bo to musi być kurde ubite.
A ile tam masz ton?
No będzie jeszcze jedna szczepa chyba. No, będzie.
Ledwo za 50 ton dało z tego, więc ciunia, ciuniam. To tu jest 32. I po tej przyczepie będzie 50.
Dobra, jest.
Jedna ta przyczepa ma pojemność
16 100 bodajże.
18, o chuj. Że ona ma 18.
To nie ma 18, ona ma 16. Dobra, zajeżdżamy oczywiście sobie w tym momencie. 4 na godzinę, temu nie. Sypim. Sypaj. Halo.
Dobra, to jest takie ugniatanie na pełnej. Ty wysypiesz to dzisiaj? Nie wiem, co ty robisz, Smanek, nie?
No nie mogę tego wysypać, no co jest?
Dzisiaj się opierdzielasz.
No weź to wysyp.
Boże, Boże, gdzie ja jestem?
Możesz? Już nie możesz.
Mogę dać na razie tam. Nie wiem, co ci popsuł. Jakaś kurde, jakiś rewers gówniany włącz.
Może dlatego, że to jest ten? Że to nie jest pełne.
A ty jak zbierałeś, to co ci pokazywało? Trawa czy co ci pokazywało?
Trawa.
Może podnieść pobierek.
Mhm.
Wyjeżdżaj z tej pryzmy tam, kurde.
No 48 ton.
Czemu mamy 111 tysięcy?
Nie wiem.
A w ogóle mamy...
Dobra, ogólnie teraz to całą tą ogarniętą.
Chcesz pougniatać?
No.
Ugniatasz Tinderem.
Innym pogniatam. Wbijam się na pryzmę.
Stanąłem.
No, ci powiem, fajnie to idzie. Lubianie. Szybko, nie za wolno.
A ile jest procent? 82, aha, fajnie. No panie, taki silos nam na razie wystarczy, jak tak patrzę.
Ja myślałem, że tego będzie o wiele więcej, ale to... Jak na razie, to ci powiem, nie ma tragedii.
Powiem, że tak jak patrzę sobie, to na taką ilość, co my będziemy robić tej kiszonki, to naprawdę jest git. My tu bardziej w siano idziemy niż w kiszonkę, więc wiesz.
Chociaż nie powiem, że jakaś kieszonka by się przydała zrobić, nie?
Jak będzie brakować, to tak. Na razie ile te krowy mają zużycia? 50 ton TMR-u to są 4, nawet nie przewozy, czyli to jest około 32 ton.
Zależy jakie potrzeba tu jeszcze, nie?
Tylko 16. To jest około 32 ton TMR-u, znaczy 32 ton kiszonki potrzeba nam, więc na sezon nam to starczy.
O, jest tuba.
Jadę by się umyć, bo on tak się ubrudził.
To co, jaka przykryje, nie?
No.
Wiem.
Jeżeli ciągnik na pryzmie zostawiła przykrył, co za dzban.
A nie, dobra. Jedziemy umyć.
Może byś wziął przyczepę do umycia.
Przydałoby się, nie? To co, mam ogólnie w tym momencie 22 minuty odcinka.
A nie po nocy myjem.
Zapraszam na kolejny odcinek do lista, w którym najprawdopodobniej będą żniwa.
Dokładnie.
Zapraszam także oczywiście do subowania, lajkowania, komentowania na inne serie z naszym udziałem. Zarówno u mnie, jak i u na kanale.
Ja byłem Lisą, do następnego, trzymaj się, cześć.
Cześć, cześć!